Siema moi drodzy, dzisiaj znowu gramy w nasze ulubione maszyny hazardowe. Mamy dzisiaj mój ulubiony automat Midas Golden Touch, 9000 na koncie, 100 zł stawka, maksymalna od samego początku. No i zaczynamy. Oglądajcie do końca, w tym filmiku powiem, jak dostać ode mnie 250 zł. Zobaczymy, jak pójdzie gra, mam nadzieję, że będę miał sporo kasy. 600, super. I poszła słaba seria. O Jezu. Fajna wygrana. 3100. Super. To od razu mogłem by skończyć, bo już jest niezła wygrana, ale chciałbym pograć jeszcze. Oczywiście no 2000 to dobra wygrana, ale no nie wiem. 1200 jeszcze tymczasem. 3000. No nie wiem. Chciałbym pograć jeszcze. Ale oczywiście to już jest niezła wygrana i trzeba byłoby skończyć. Ale tylko zacząłem grać, no. Chcę jeszcze. No, być może wszystko poleci na wiatr. Może być i taka sytuacja. Ale ja jestem gotowy. Być może wyskoczy jakiś fajny bonus. No, wszystko wygrana, poszło na wiatr. No dobra, to nie jest wielki problem. 400. No, teraz bonus. Jest, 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 jest.
Dobra, proszę bardzo. Jest, jeszcze obroty. Jeszcze 10, super. No, chociaż jeden będzie, czyli nie. O. Dobra. Jeszcze poproszę. Jeszcze króly, super. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Dobra, wielka wygrana. Jest! 7700. Super. Fajna wygrana. Lecimy dalej. Znowu kilka pustych. Sporo pustych. O, znowu dziewiątki. O, jeszcze obroty, naprawdę. Tyle obrotów mam. Zaraz będzie następna fajna wygrana. Być może cała ściana? Nie. Ale prawie 5000 jeszcze. I jeszcze 10 dodatkowych obrotów. Super. Za taki bonus musicie postawić łajka. Mega udany bonus. Super, naprawdę. No tak samo subskrybujcie kanał, piszcie coś. Czytam wszystko. Jeszcze 1400. Dziesiątki.
Dobra. To wszystko. 1200 jeszcze. Daleko. Sporo pustych obrotów, naprawdę. 800 jeszcze. No co to jest? No tyle pustych. Damy. Dziesiątki. Asy. Następna niezła wygrana wychodzi. Następna fajna wygrana wychodzi. Jezu. Prawie 13 tysięcy jeszcze. 12 900 po prostu. O mój Boże. Jeszcze trochę. Prawie 30 tysięcy wygrałem. To był superowy bonus. 30 darmowych obrotów i 30 tysięcy. O mój Boże. Ja jestem w szoku, naprawdę. Być może spróbowałbym jeszcze kilka obrotów i mógłbym skończyć, bo jestem gotowy stracić trochę kasy, bo wygrana już jest ogromna. Być może wyskoczy następny bonus, no jeszcze kilka obrotów. Spróbuję. Tymczasem, moi drodzy, wszystkie linki są w opisie lub pierwszym komentarzu. Też możecie spróbować ten automat lub jakiś inny. To jest ogromna biblioteka. No i tak samo sporo różnych bonusów dla graczy. Dlatego rekomenduję.
No. Poszła nieudana seria. No oczywiście. Ale no jak już powiedziałem, jestem spokojny, jestem gotowy stracić trochę kasy. 300. Bo może wyskoczy następny bonus, naprawdę? No i teraz powiem, jak dostać ode mnie 250 zł. Należy spełnić tylko następujące warunki. Subskrypcja kanału, like i komentarz, który ma sens oraz zawiera nie mniej niż 5 słów. Losowania będą się odbywały co miesiąc, 1 i 15. W dniu losowania będę wybierał jakiś filmik i za pośrednictwem Pick Winner będę wybierał zwycięzcę. Wyniki będą opublikowane na kanału, w karcie społeczność. Wypłata będzie zrealizowana tylko w USDT TRC20, zgodnie z aktualnym kursem oczywiście. To będą wasze pieniądze, wasza kasa, wasza sprawa. Jeszcze raz w sumie like, subskrypcja i komentarz 5 plus słów. Czekam na uczestników i zwycięzcę. Długo nieudana seria, naprawdę. Stuwa. Lubię ten automat. On jest superowy. Często daje trochę kasy. Czasowo daje tyle kasy. <laughs> Jestem trochę w szoku. Naprawdę tyle wygrałem. 300. No. Prawie.
No nie wiem, naprawdę, no tyle kasy już straciłem. Chyba trzeba było skończyć wcześniej. No dobra. Dobra, skończymy naprawdę. Znaczy to wszystko pójdzie z powrotem do automatu. Naprawdę mi podoba ten automat, lubię grać. Ale trzeba skończyć, trzeba skończyć. Dobra. To była fajna gra na moim ulubionym automacie Midas Golden Touch. Wygrałem sporo pieniędzy, sporo kasy. Złapałem superowy bonus, 30 darmowych obrotów. Jestem zadowolony. Dobra, moi drodzy, wszystkie linki są w opisie lub pierwszym komentarzu. Subskrybujcie kanał, stawcie lajka, pamiętajcie o konkursie. No i wszystkiego najlepszego, moi drodzy. Powodzenia i pa pa.